Na serwisie społecznościowym Twitter doszło do ostrej wymiany zdań pomiędzy Lil Jojo i Otfhermes. Całą tą sytuację mogliśmy zaobserwować w godzinach wieczornym pomiędzy 22 a 22:30. Czy to początek wojny pomiędzy raperami? Wczoraj o godzinie 22:23 na serwisie Twitter znany raper dodał tajemniczy wpis do swojego zdjęcia profilowego. Cytuję: szykujcie się. Czy jest to związane w jakiś sposób z dramą z Otfhermes? Dzisiaj rano pomiędzy 7 a 9:22 chicagowska policja spotkała się z dużą falą hejtu ze strony obywateli. Na ten moment nie wiemy, z czego to może wynikać.